Raz, dwa, trzy.
Welcome to jajecznica!
Welcome to jajecznica!
Okej. Green screen, że jesteśmy przed na wyspie jakiejś, na Malediwach czy coś.
A, no okej.
Cześć kochani.
Hej kochani, to jest...
<laughs> Czyjś humor, by the way.
Ja się nie śmieję, nawet on się nie śmieje.
<laughs> Kto?
Joker!
Joker! Alright.
Czemu ty jesteś wyższa, przepraszam bardzo.
No bo jestem wyższa naturalnie.
Masz krzesełko wyższe.
Tak się nie da na to. Welcome to jajecznica. <laughs> Ja nie mogę zjechać.
Anyway, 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 po co nagrywam filmik?
Welcome to oven.
Okej, ogólnie filmik jest po to, bo my mamy wielki announcement. Konto!
Nowe konto na TikToku. Pójdzie viral.
Ogólnie to... Pamiętajcie, żeby ją hejtować, bo jest Żydem.
To nieprawda. That's actually not true. Taki rok.
Najdłuższy. No właśnie, <laughs> mówiąc o końcu roku, poproszę napisać wszyscy w komentarzach, <laughs> co robicie na koniec roku.
Wszyscy w komentarzach.
Czy to będzie flaszeczka Soplicy, czy może lubelskiej, czy może wolicie jakiegoś klasyczka typu piwerko.
Co robicie na Sylwestra? A, bo ja myślałam...
Ja tylko z piweszkiem.
Nie?
Przepraszam, przepraszam, jak już, to ja piwoszka.
Ja myślałam, żeby tak napisać, nie wiem, czy robić sobie bardziej taki self-care night, czy spotykać się z znajomymi, ale o piciu też możecie napisać.
O. Możecie napisać ogólnie o wszystkim.
Jakie trunki preferujecie?
Ogólnie to możecie...
A to więcej udostępnień niż lajków.
Będzie tak! By the way. Mogę być tym baby? Zedytuję to potem, żeby to... Czy mogę...
Było śmieszniejsze.
Ja z przyszłości. Czy mogę to potem zedytować? Dziękuję. Ogólnie to możecie pisać też na DM-ach.
Zrobimy Q&A.
Q&A bez fanów.
Więc zadajcie pytania w komentarzach, my na wszystkie odpowiemy.
Ogólnie to możecie ogólnie...
Bo pewnie będzie ich 5.
Kto odpowie, to odpowie. Ogólnie to możemy zrobić witam niszę.
Żegnam ciszę, witam niszę.
O, ogólnie możemy też zrobić ASMR. O, myślałam, że to będzie bardzo wesołe.
Stop. Bo to pryska bardzo.
No nie. Miałam stryk jeden prysznic przez cały rok, zepsułaś już wszystko.
Stawiam. Ale to nie prysznic, to mrzawka.
A no, myślałam, że... Poczułam wanilię.
O co chodzi? Musisz zrobić green screen, że jesteśmy na wakacjach.
Raz, dwa.